Dzień dobry.
Cześć, dziękuję bardzo, że jesteście ze mną. Słuchajcie, pierwsze pytanie. Bodajże M I T Review jako pierwsze wypuściło moim zdaniem dość słynny już artykuł na temat tego, że pchamy się jako ludzkość w przyszłość, w której zdjęcie przestaje być dowodem na cokolwiek, a co za tym idzie, kryzys prawdy pogłębi się do rozmiarów, których w ogóle nie jesteśmy w stanie sobie dzisiaj wyobrazić. Pytanie rzucam w tłum, że tak powiem. Zgadzacie się z tą tezą, czy nie? Kto chce zacząć?
Kryzys prawdy już mamy. To nie, nie, nie wchodzimy w niego. Znaczy jesteśmy w, takiej, w takim momencie rzeczywistości, w którym dużo łatwiej tą prawdę jest podrobić, niż ją zweryfikować, więc moim zdaniem już tam jesteśmy.
Panowie, zgadzacie się? Chyba nie słychać Marcina.
Słychać nas.
Nadal nie słychać. Słuchajcie, no nie da się w dzisiejszych czasach rozmawiać o prawdzie, no.
Okej, może teraz będzie lepiej.
Teraz lepiej, tak.
E, dziękuję. Trzy ciekawe rzeczy wydarzyły się w siedemdziesiątym siódmym roku. To była premiera Star Wars, Ludzików Lego i Susan Sontag napisała taką książkę On Photography. I ona tam napisała, że standardem prawdy jest fotografia. Bo jak mówimy, że urodziło się dziecko, to po, po, od razu są dwa pytania. Jak ma na imię? Pokazuj zdjęcie. Bo zdjęcie jest dowodem prawdy. I z czasem okazało się, że rzeczywiście wchodzi Photoshop, potem wszedł Instagram, potem weszła propaganda, okazało się, że you can use it, you can abuse it. Więc my ten proces kryzysu od czasu Photoshopa, filtrów i ten e, jednak e, on już trwa. Ja myślę, że e, dzieją się dwie rzeczy, są takie dwie podstawowe grupy. Osób, które doskonale wiedzą, że nie ma to nic wspólnego z rzeczywistością i już jesteśmy w tym kryzysie. To są konsumenci memów, to są ci, którzy oglądają rolki i wiedzą, że można się bawić konwencją i prawda nie istnieje. I, i ci, którzy czytają Szymborską, i wczoraj Olga Tokarczuk też, też mówiła, że ona też ma ten problem na spotkaniach, że czytelnicy pytają, czy to, co pani pisze, czy to jest prawda? I to jest to przekleństwo dosłowności. Więc myślę, że mamy takie dwie prędkości, w których, w których to się dzieje i ten kryzys jest nie do powstrzymania, będzie narastał, ale jak wszystko pewnie w ludzkości rozwiążemy i to.
Jacek, dodasz coś?
Pewnie, pewnie byś chciał, żeby ktoś był pozytywny. Nie wiem, czy mnie słychać, czy nie.
Słychać Jacka? Też nie słychać.
Dobra.
Jacek chciałby prawdę powiedzieć.
E, dobra, będę mówił głośniej. Słuchajcie, może, może, może byście chcieli, żebym powiedział coś pozytywnego. Ja uważam, że my...
Nie słychać. A spróbuj ten, ten drugi.
Włączyłem, wiesz, ale nie działa. Dobra, o, teraz będzie lepiej. E, niestety nie mam niczego pozytywnego do powiedzenia. To chciałem do, dodać, <laughs> dlatego że mam poczucie, że dopiero teraz zdajemy sobie sprawę, jakie spustoszenie tak naprawdę w naszym świecie spowodowały media społecznościowe i to, co widzimy w systemach politycznych i tak dalej, z czym sobie nie umiemy radzić, to są negatywne skutki mediów społecznościowych. Ja nie twierdzę, że media są złe, tylko że mają negatywne skutki, a właśnie rusza nam kolejna rewolucja z z A I-em, która będzie jeszcze większa, no bo ona jest dużo większym zjawiskiem niż media społecznościowe, więc myślę, że no, to będzie ogromne, wszystko się zmieni.
Dobrze, to pogadajmy chwilę o przyszłości, spróbujmy trochę pospekulować o niej, bo myślę, że warto rozmawiać, nawet jeżeli nie wiemy, jaka do końca będzie, po to, żebyśmy mogli jakkolwiek się do niej przygotować. Um, Marcin, do ciebie będę kierował moje pierwsze pytanie. Myślę, że sobie do końca nie zdajemy, jak bardzo dzisiaj e-commerce, który, umówmy się, staje się fundamentem tego, jak kupujemy i sprzedajemy rzeczy, jeśli nie jest już od, od dłuższego czasu, jak bardzo on się opiera na ślepym zaufaniu. Przecież kupując w e-commerce my nie możemy spojrzeć sprzedawcy w oczy, nie możemy uścisnąć mu dłoni. Odkurzacz, który kupujemy, nie wiemy, czy on istnieje naprawdę. Jakoś po prostu ufamy, że te pieniądze, które przelejemy, skończą się w ten, historia skończy się w ten sposób, że ten odkurzacz dostajemy. Jak my będziemy kupować, e, sprzedawać rzeczy? Jak my mamy ufać sobie w potencjalnie przyszłości, w której nie będziemy mogli wierzyć w cokolwiek, co widzimy w internecie?
Byłoby arogancją powie- powiedzieć, że ja to wszystko doskonale wiem, a natomiast powiem e, też, co robimy. Żeby skomplikować, też e, warto dodać, że mieszkamy w Polsce, w kraju o najniższym zaufaniu społecznym w Europie. Kiedyś Polityka napisała, zrobiła taki raport, komu ufamy najbardziej. Okazało się, że tylko członkom rodziny, a najbardziej tym, którzy już odeszli. Więc, więc nieufność jest tematem e, w Polsce szczególnie ważnym. Teraz rzeczywiście bardzo przyspiesza rozwój agentów. Już dzisiaj analizujemy, w jakim stopniu, jak, jaka część naszej sprzedaży pochodzi z wyszukiwań od Perplexity, Chata G P T czy też Copilot. Więc będziemy za chwilę w sposób niezauważalnie szybki tylko akceptować decyzje, które i cały proces zakupowy, który nasze, nasi agenci, szereg agentów, będzie za chwilę więcej agentów A I niż, niż ludzi, będą robić za nas. I w tym momencie element zaufania staje się tym, co oddziela firmy i sklepy, które znamy, od firm i sklepów, które uwielbiamy. No i oczywiście e, wszędzie tam, gdzie dochodzi do transferu wartości i, i płatności, ten element zaufania staje się centralny. E, Ja myślę, że w gruncie rzeczy fundament odpowiedzi jest dosyć prosty. To jest tak jak w relacjach, prawda, że w relacjach nam, że na jedno złe zachowanie z naszą partnerką, partnerem potrzebujemy pięć dobrych, żeby jakoś to załagodzić. W e-commerce nie ma przestrzeni na jedno złe doświadczenie. E, więc, więc to, co się dzieje, to e, bardzo dużo kawy, spotkań i kortyzolu inwestujemy w to, żeby dopieścić tego pozostałego dziesiątego konsumenta, ponieważ według naszych raportów dziewięć na dziesięć naszych klientów czuje się bezpiecznie, robiąc zakupy na Allegro. E, robimy to przez takie rzeczy jak na przykład usuwanie ofert, które nie są bezpieczne. W zeszłym roku usunęliśmy sto dwadzieścia dwa miliony takich ofert.
Nie możemy dać ani jednego powodu do rozczarowania. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, gwarancję zwrotu środków, to też są rzeczy, które w sposób oczywisty musimy robić, również w reklamie. Mamy najbardziej numer jeden pozycję, jeśli chodzi o zaufanie do reklamy, po to, żeby właśnie nie wprowadzać w błąd. Pracujemy coraz więcej, mamy coraz mniej czasu, mamy też tendencje ucieczkowe i bardziej nas interesuje retail therapy niż teraz klikanie jakichś formalności i sprawdzanie, więc zaufanie staje się kluczową walutą. I ja myślę, że będzie bardzo dużo sytuacji, kiedy się sparzymy. I będzie, nigdy nie było prostsze założenie swojego sklepu i wykorzystanie agentów do tego, żeby stworzyć poczucie jakości. Ale jakości i zaufania nie da się zbudować natychmiast, więc podsumowując, to są fundamenty, które musimy budować, zabezpieczenie, wręcz obsesja tej, tej pewności i świadomość tego, że w przyszłości mogą być miejsca na heheszki, na rozrywkę, na tworzenie fikcji, ale tam, gdzie chodzi o pieniądze i płatności, co tutaj za chwilkę pewnie będziemy mogli rozwinąć, tam zaufanie było i będzie zawsze fundamentem i to jest nasza obsesja.
Magda,
No właśnie, bo ja, ja mogę tylko jeszcze zanim, ja, ja zakładam, że masz pytanie, ale zanim do tego pytania, to ja tylko do dwóch rzeczy bym się chciała, nie wiem, czy mnie słychać.
oczywiście, oczywiście.
E, dobrze, <laughs> dziękuję. Do dwóch rzeczy bym się chciała odnieść, bo dotknąłeś dwóch bardzo ważnych elementów, czyli po pierwsze weryfikacji, po drugie zaufania. E, jeśli chodzi o weryfikację, to wydaje mi się, że to, to, co nam to, co jest naszym zagrożeniem, jednocześnie nam pomoże. Czyli tak naprawdę wykorzystanie A I do weryfikacji tego, co do nas przychodzi i do walki, bo to jest walka, z tym fejkiem i z tą alternatywną prawdą, czy tą zmodyfikowaną prawdą. A drugą rzeczą jest to, co o czym powiedziałeś, czyli zaufanie. A zaufanie jest pochodną edukacji. I teraz bardzo ważne jest to, zeszłoroczne bodajże badania wykazały, że pięćdziesiąt osiem procent polskiego społeczeństwa czy Polaków nie wie, co to jest deepfake. No to jak ja nie wiem, co to jest deepfake i w tym widzę też naszą odpowiedzialność jako poszczególnych linii biznesowych, a w szczególności tych, które mają do czynienia z konsumentami, my musimy włączyć się jeszcze aktywniej w edukację. I to jest element, który nam pomoże w weryfikacji i w tym, żebyśmy się nie stali ofiarami, że nasi klienci nie stali się ofiarami.
Ja się bardzo cieszę, że o tym mówisz, bo w, w ubiegłym tygodniu Google zapowiedział, że w tym tygodniu udostępni swojego chatbota A I Gemini dla dzieci poniżej trzynastego roku życia. Rodzice w Stanach Zjednoczonych zaczęli dostawać maile z informacją o tym, że Gemini może się mylić, może popełniać błędy i sugerowali, żeby rodzice pomogli dziecku myśleć krytycznie. Ja jak przeczytałem tego newsa, to pomyślałem sobie, to znowu jest historia o tym, że big techy stworzyły rozwiązania, za którą odpowiedzialność za konsekwencje w korzystaniu po prostu zostaje przesunięta na konsumentów, tak jak to miało miejsce w przypadku platform społecznościowych. Ty, Magda, mówisz, jeśli dobrze rozumiem, że jako biznes nie możemy sobie na to pozwolić, żeby całą odpowiedzialność przesunąć na konsumenta. Musimy mu pomóc na przykład poprzez edukację.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ponieważ konsekwencją utraty zaufania klienta do nas, znaczy to my poniesiemy konsekwencje utraty zaufania. W związku z tym, a skoro zaufanie czy elementem zaufania jest edukacja, jasne, klient poniesie materialne. W przypadku nas jako instytucji finansowej klient poniesie materialne, bo to on zostanie oszukany, z jego konta znikną pieniądze. Nie do końca my pewnie te, znaczy nie pewnie, tylko większość takich sytuacji klienta wspieramy w większości takich sytuacji. Natomiast w przypadku, to jest to, o czym było mówione, tutaj nie ma przestrzeni na błąd, tutaj nie ma przestrzeni na złe doświadczenie.
A słuchajcie, a może to nie jest w naszym interesie? Bo tak mówimy, że powinniśmy edukować, że no czujemy jako ludzie, że prawda powinna zwyciężyć, ale może nam się to nie opłaca.
Dotykasz, myślę, że, do, że, że tam są dwie płaszczyzny, bo jedna jest płaszczyzna taka bardziej techniczna, od której żeśmy zaczęli, czyli jak uniknąć, nie wiem, fraudów w sklepach, fraudów w bankach, prawda? No i tam jest jasne, że trzeba znaleźć metodę i świetna odpowiedź Magdy, że w zasadzie A I i, i tworzy problem i go samo rozwiązuje, więc tym bym się za bardzo nie przejmował. Natomiast drugi problem, no to jest, powiedziałbym, w takim w kulturowym wymiarze. No i tu pamiętacie, na pewno słyszymy wszyscy o, o, o społeczeństwie postprawdy i tak dalej. I to, co się dla mnie zaczęło jako buzzword w mojej ocenie, co to znaczy postprawda i tak dalej, to ja myślę, że my właśnie w to społeczeństwo wchodzimy. I to jest społeczeństwo, w którym niekoniecznie ludzie szukają prawdy, w której prawda niekoniecznie jest ważna. No słuchajcie, no bo ostatnio rzeczniczka Białego Domu, i przepraszam, to jest akurat wypowiedź niepolityczna, ale tłumaczyła Amerykanom, że cła płacą kraje, które eksportują do Stanów, nie? No i jest spoko. I, i już jesteśmy w tym momencie. Ktoś ostatnio zwrócił mi uwagę, że w ogóle polityka amerykańska dzisiaj wygląda jak Big Brother, że tam, pamiętacie, oni się tam obrażają, a potem w tym pokoju zwierzeń mówią tam, Joe był niemiły dla mnie, a Donald był coś tam i tak po prostu idzie w takim tygodniowym cyklu i tak dalej. No i to, to, to moim zdaniem my po prostu tam już może nawet jesteśmy, no ale to nie jest, to, to nie jest życie, w którym człowiek szuka prawdy. Prawda jest nieistotna w tym sensie.
W ogóle to, jak, jak, jak ciebie słucham, przypomina mi się to, kiedyś mnie uświadomiono w Stanach Zjednoczonych, że Marcin, w Waszyngtonie są fakty i fakty autentyczne. E, a jeszcze przed nami jest, są, jest jeszcze prawda funkcyjna, o tym za chwilkę pewnie porozmawiamy.
Jak ja słyszę o dobieraniu się do młodych nastolatków, to przychodzą mi dwie rzeczy na myśl. Jeden w takim dużym planie, spójrzmy trochę na historię kapitalizmu. Skąd, gdzie mamy value creation, a gdzie mamy value extraction. Bo jak, jak się cofniemy tak ponad sto lat, to bardzo dużo wartości stworzono przez eksploatację ziemi, planety, kopalń, rud, lasów. Potem okazało się, że bardzo dużo wartości można wygenerować poprzez czas rodziny. Wszyscy już pracują, dzieci pracują, żona, ojciec, e, hustle jobs, e, sharing economy, prawda? Potem okazało się, że social media fantastycznie tworzą multibillionaires poprzez e, uwagę i czas, prawda? I mamy kolejny. I teraz e, ten punkt grozi nam ryzykiem, tworzy też pewną szansę, ponieważ żyjemy w fascynujących czasach, kiedy te, te zmiany będą mnożnikiem szans i mnożnikiem zagrożeń. E, I, i, w tym, I w tym czwartym poziomie monetyzowanie emocji jest tym ryzykiem, bo moje doświadczenie jest takie, ja pracowałem dla dużej firmy w Dolinie Krzemowej, że tam, gdzie jest możliwość tworzenia wartości wśród młodych ludzi, a po drugiej stronie jest dobrostan młodego pokolenia, zawsze wygra kapitalizacja. I ja uważam, że to jest fantastyczne, że mieszkamy w Europie. To jest jedyne miejsce na Ziemi, które wyciąga wnioski z tego, że pewne rzeczy trzeba regulować i uważać. I dla wszystkich, którzy już zapomnieli, to pięć lat temu o tej porze siedzieliśmy w lockdownie, ponieważ zapomniano o takich drobiazgach jak regulacja tworzenia chimer i związanych tworzenia chimer wirusowych. Więc myślę, że byłoby absolutnie naiwne próba izolowania młodych ludzi od narzędzi i, i, i nie dawania im kompetencji w nowym systemie operacyjnym biznesu, jakim, jakim będzie sztuczna inteligencja, już się staje. Ale z drugiej strony trzeba to robić rozważnie, w taki sposób, żeby uniknąć pułapki, którą odkryło ostatnie badanie w Stanach. Słuchajcie, to badanie zrobiono na potrzeby Character A I. Character A I to jest taka strona, zachęcam was, żeby zobaczyć, dwadzieścia dwa miliony użytkowników miesięcznie. Awatary, osobowość, można zrozmawiać. Dzisiaj na prezentacji Eleven Labs z założycielami z Polski mówili, że bardzo ważnym źródłem też wzrostu będą rozmowy z bohaterami gier komputerowych. Ta młodzież będzie miała zupełnie innych przyjaciół, to będą syntetyczni przyjaciele. I zapytani, czy wyobrażasz sobie ożenić się albo wyjść za mąż ze swoim Character A I, osiemdziesiąt procent użytkowników powiedziała, gdyby to było legalnie możliwe, tak. No. Więc to jest takie miejsce, gdzie gdyby to był jakiś sitcom amerykański, to byśmy powiedzieli, what can possibly go wrong?
Więc tak, więc podsumowując, myślę, że e, byłoby naiwne chronić e, i nie dawać dostępu, ale byłoby dużo bardziej nieodpowiedzialne robienie tego bez ograniczeń, zasad i świadom.
Everything?
Tak, tylko Marcin, co to znaczy w praktyce? Bo jakby no, nie ograniczysz e, sztucznej inteligencji. Możesz regulować, możesz próbować jakieś kawałki regulować, ale jeszcze doskonale wiemy, że tam jest duży element black boxa, że sami nie wiemy, co tam się w środku dzieje. Problem w finansach, czy nie będzie dyskryminowała niektórych grup w taki sposób, że instytucje finansowe nie będą nawet w stanie zrozumieć, dlaczego dyskryminuje. No bo to jest, moim zdaniem, dżin wyszedł z butelki. To nie jest, to jest po prostu musimy przy...
Tylko wiecie, tylko,
mieć świadomość, że będziemy w takim świecie żyli.
tylko wiecie, tylko my z A I to my korzystamy już od lat. To, co je, to zagrożenie, z którym się w tej chwili, zagrożenie, z którym się w tej chwili mierzymy, to jest generative A I, a nie A I jako taki, nie? A propos tych modeli, o których mówiłeś. Natomiast ja bym chciała wrócić do tego, o czym powiedziałeś, bo słusznie zauważyłeś, że nie jesteśmy w stanie i nie powinniśmy wykluczać dzieci, młodzieży. Oni się zresztą nam nie dadzą wykluczyć. A to wraca do twojego z kolei pytania. My musimy wziąć współodpowiedzialność za to, jak kształtujemy i za to, jak oni dbają. I tak, to jest w naszym interesie, a nie, to nie jest wbrew naszym interesom, chociażby jako instytucji finansowych.
Co robić, jak żyć? Skoro już zgodziliśmy się do tego, że dżin wyszedł z, z, z butelki, on wychodził, tak? Czy z lampy? Dobra, dżin już jest, mleko się rozlało. Um, nie jesteśmy w stanie zawrócić rzeki kijem, nie ma co ograniczać dostępu, to i tak się będzie przelewało przez, przez palce. Powinniśmy edukować, bo może by nawet, ja sobie tak myślę, a co by było, gdybyśmy pozwolili, żeby to tak dalej poszło na całość? Może jest tak, że ci biedni, ogłupiali konsumenci, czyli my, w przyszłości nie mogąc rozróżnić, co jest prawdą, co nie jest prawdą, będziemy w naturalny sposób szli do marek, którymi już raz kiedyś zaufaliśmy, które znamy, to więc może ten kompletny bałagan jest w naszym interesie, ale jak gdyby czuję, że nie chcecie jak gdyby się zgodzić na to, że jest w naszym interesie.
Ja, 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 ja ci powiem tak, ja, no bo jest takie chińskie przysłowie, które mówi, że tam nie przejmuj się rzeczami, na które nie masz wpływu. E, nie mówię, że nie należy się tym przejmować. Ja myślę, że jest jedna praktyczna rzecz, którą możemy, każdy z nas może zrobić. Ona jest bardzo mała, zaraz wam powiem jedną statystykę, e, która mam nadzieję, że część sali poruszy. E, to jest, że powinniśmy się tego A I bardzo, bardzo intensywnie sami uczyć i uczyć używać. No bo jeżeli już jesteśmy w tym oceanie, to oczywiście nie ma wpływu, że człowiek potem rozróżni czy nie rozróżni deepfake'a. E, no bo co z tego, ale chodzi o to, żebyśmy, no skoro już i tak ta technologia jest nieunikniona, to też będzie miała mnóstwo wspaniałych oczywiście konsekwencji, ale to, to trzeba iść pełną parą. Byłem na takim panelu akurat, słuchał, jako słuchacz w, w dwa tygodnie temu w Szwecji, tam usłyszałem, że kobiety stosują A I o dwadzieścia procent mniej niż mężczyźni. I że powstaje teraz jakiś taki gap kompetencji wynikający z tego, że właśnie kobiety są wolniejsze w, w, adapt- w adaptacji A I. No to to by było, słucham, to by była dla mnie, to by była dla mnie argument, jeżeli te dane są prawdziwe, żeby coś z tym, żeby coś z tym, żeby każda kobieta na sali pomyślała, czy, czy przypadkiem nie jest tutaj e, mniej, mniej rozzuchwalona tym A I-em niż, niż, niż jej koledzy, bo to jest, bo to jest coś złego.
Albo mają mniej czasu.
Więc ja bym się po prostu nie wierzył w to, że edukacja nas uratuje i tak dalej, to moim zdaniem nic nas nie uratuje, ale uczył się samemu używać tych maszynek.
Czekaj, to edukacja nas nie uratuje, a mamy się sami uczyć?
Ja jestem...
<laughs>
Ogólna świadomość, wie, wiesz o co chodzi, praktycznie przyjmować, a nie liczyć, że tak.
Myślę tak, że w skali całego świata zbudowanie świadomości i wyedukowanie ludzi um, z prostszymi rzeczami nam się nie udało zrobić takich rzeczy w dużej skali, a co dopiero z takimi historiami.
To prawda.
Umówmy się, jako świat nie możemy się w wielu momentach zgodzić co do tego, co jest prawdą, a co nie jest prawdą, tak w ogóle offline'owo, nie, nie w kontekście A I-ów. Ja sobie jednak, słuchajcie, bo czas nam się skończył, tą historię, która w którymś momencie tak miałem poczucie, no, no, no już wydarzyło się, no już trudno, no już jakoś to, jakoś to będzie. Mimo wszystko znajduję w tej naszej dyskusji pozytywy. Ja też mimo wszystko wierzę w edukację. Jestem święcie przekonany, że ona nie zaszkodzi. Praktykowanie samemu, zobaczenie, gdzie to działa, gdzie nie działa, gdzie ja mogę temu ufać, gdzie pod żadnym pozorem nie powinienem. Myślę, że bardzo fajny tip dla marek. Inwestujmy w zaufanie, bo to nie jest tak, że te konsekwencje to nie wywróci biznesów do góry nogami, nie spowoduje tej, w tym negatywnym sensie rewolucji jutro, za rok, za dwa lata. Inwestujmy w zaufanie, dbajmy o tych naszych klientów. Myślę sobie, jak czasami nawet rozpieszczajmy ich jak trzeba, żeby każdy, ten dziesiąty też był zadowolony, bo jeśli stworzymy trwałe połączenie, związek, relacje, to w momencie, w którym spotka nas coś, na co nie jesteśmy w stanie się przygotować, to może wspólnie jakoś przetrwamy. Brzmi sensownie? Czy to znowu moje naiwne życzenie?
Jak najbardziej, myślę, że są, to są fundamenty. Będzie dużo apokaliptycznych wiadomości. Pewien włoski filozof powiedział kiedyś apokaliptyczny optymizm. Pamiętajmy o tym. Eksperymentujmy i głosujmy na tych polityków, którzy są na to uwrażliwieni i będą powstrzymywać gigantów, tak żeby służyło to wszystkim.
Jednym zdaniem?
Masz rację.
Dziękuję.
Czegoś, wiesz, nadzieja umiera ostatnia, no.
O, super! Nadzieja jest nieśmiertelna. Wam dziękuję, że byliście z nami. Bardzo dziękuję wam za udział w panelu.
Dziękujemy bardzo.
Dobrego.